I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Witajcie moi, z tej strony Wronek, 14 odcinek betowania z Wronkiem, czyli S-Skin S-Life. Przypomnę, że wczoraj w ostatnim odcinku mówiłem o Fanobecie. Wczoraj nie powiedziałem wam bardzo ważnej rzeczy, bo nawet na tej stronie tam nie stawiałem za dużo. Nawet nie wiedziałem, ale teraz wam wszystko wytłumaczę. Przypomnę jeszcze dla nowych fanów, że w drugim odcinku mówiłem o Launch Destroyerze, to jest ten dodatek właśnie, który tutaj zmienia wygląd i nie tylko. Sobie zainstalujcie ten dodatek. To jest bardzo ważne. Oczywiście też stosuję się do zaleceń, tak jak ustawiłem właśnie small bet, medium i large bet. Oczywiście powróci Was csgolounge, który chcieliście, będą bety na csgolounge następne, ale dzisiaj jeszcze powędrują bety na Fanobecie. Oczywiście Was zachęcam. Zachęcam Was. Wczoraj pokazywałem, jak tutaj odebrać, jak tutaj do depozytu dać skiny, to sobie obejrzyjcie, kto nie widział. Oczywiście zachęcam Was do wejścia przez tego refa. Ten ref może mi pomóc, 1% profitu mogę mieć. Się uzbierało $1 już, trochę osób weszło, dzięki Wam ci co weszli, będziecie może obstawiać większe sumy, to może coś wezmę. Będę miał, mam tutaj akurat teraz 33 dolary. To jest ważna rzecz, jeśli obstawiliście zakłady bukmacherskie, na pewno wiecie, można tutaj tworzyć kupony, różne kombinacje. Mówię, jak wczoraj na przykład omijałem jakiś mały kurs, na przykład 1.10, 1.2, to omijałem ten mecz, po prostu mówiłem wam, że się nie opłaca mały profit, ale na przykład możecie sobie, weźmiemy sobie CSGO i wybierzemy sobie na przykład takie pewniejsze mecze. Electronic E-frag, Denmark, co by tu jeszcze wziąć? Fnatic, Denmark po raz drugi, styl. No tutaj takie kursy średnie. No na przykład wzięliśmy właśnie te mniejsze kursy 1.10, 1.20, 1.15, które się nie opłaca stawiać. Postawiliście już, postawiliście i ten kurs wam się mnoży. Już macie większy profit 0,85. A jakbyście wzięli, zobaczcie, kasuję mecz 0,67 tylko profit, 0,38, a jeden mecz tylko 0,15. Ten kurs wam się mnoży, czyli możecie tworzyć sobie różne kupony. Dzisiaj pierwszy mecz Łotwa-Kazachstan, wczoraj obydwa mecze nam weszły. Znaczy Łotwa zremisowała, tam miało 26%, zremisowała z Rumunią 15-15, szkoda, bo 13-2 prowadzili, mogły być easy skin jeszcze. Kazachstan też wygrał z Polską, szkoda, że na csgolounge nie postawiłem, bo miałbym, pluję sobie teraz w brodę. Na csgolounge <laughs> zagapiłem się 5 minut przed meczem i nie zdążyłem, 13% byłby chyba bardzo duży bet wygrany, nie wiem czy nawet nie rekordowy.
Ale powiem wam już, że już będzie historia, bo już doszedłem, tak jak mówiłem. Najpierw wam mówiłem od 0 doszedłem do 500 dolców i teraz już się spełniło. Mogę powiedzieć, doszłem do 2000, co mówiłem. Tu mam 1500 i w ekwipunku około 500, doszłem do 2000, więc jest ok. Jest ok, bardzo dobrze się rozwinąłem z tych betów, więc tak jak mówię. Litwa, właśnie Łotwa, Kazachstan. Sorry za moje faile, czasami jak nagrywam, wiadomo, stresik, wszystko to ludzie oglądają. Jakieś faile wczoraj podobno zaliczyłem, mówiłem Latwia, Litwa, oczywiście Łotwa, Kazachstan, mówię po polsku, nagrywam dla Polaków. Best of one, nie wiadomo, jaki będzie skład Łotwy. I powiem wam, że w składzie Kazachstanu nie ma Adrena, który jest bardzo ważną postacią, jest mało oczywiście. W European Misfits gra Cree Independent, którzy wczoraj właśnie z Rumunią nie grali. A jeśli by grał Cree, myślę, że ten mecz mogli spokojnie ugrać, bo to jest jeden z, nie wiem jak nie najlepszy gracz, który kieruje właśnie dobrze grę. Jeśli on będzie w składzie na Łotwę, można się pokusić o low beta, bo bardzo procenty są 23%, na Fanobecie kurs 3,74. Więc na razie ten mecz zostawiam. Pytajcie się później, zobaczę, co z tym meczem zrobię, jak będzie znany skład. E-frag.net PiTER, jest to półfinał BO3. Myślę, że tutaj bez niespodzianek E-frag ten mecz wygra. Wczoraj się nie zawiodłem na nich, postawiłem z Riktiki z Property i te mecze weszły. PiTER miał grać wczoraj z dobrym gamingiem, ale dobry gaming się wycofał, pokonali łatwo Gdańsk Lions, to było wiadome. Myślę, że E-frag poważnie potraktował ten turniej Hitboxa i wygrali właśnie do 4 z Riktiki. Myślę, że ten mecz wygrają. Kurs jest 1,11, nie opłaca się przy tym kursie tutaj stawiać. Lepiej pokusić się jakiegoś loa na PiTER. No ale jak łączycie kupony, to myślę, że na Electronic E-frag. Dania, Kazachstan. Dania wczoraj swój mecz wygrała. W składzie dzisiaj Pimpa, Easy, Kerba i dwóch jeszcze nieznanych. Myślę, że wezmą na pewno dobrych graczy, będą chcieli ugrać. Wczoraj łatwo z Portugalią 16-3 ugrali, to był pierwszy mecz właśnie ich. Portugalia oczywiście z Foxem grała. Kazachstan oczywiście wczoraj wygrał z Polską na Mirage'u 16-10. Ciekawy mecz, powiem ciekawy, bardzo ciekawy mecz. Moim zdaniem Dania. Hiszpania, Serbia. No, to jest meczyk też całkiem ciekawy. Na Hiszpanię jestem zaskoczony, że na Hiszpanię aż taki duży kurs jest, bo znów nieznany skład mamy. A Serbia całkiem ma niezłego Kingera, który gra właśnie teraz w X-Sense w dobrym składzie całkiem. Czy Legię, który jest trenerem teraz Gamers 2 Kinguin. Grał w dobrych zespołach, tak jak Mousesport, dobry gracz, Intel, M i NK to serbska drużyna. Myślę, że oni spokojnie mogą z Hiszpanami powalczyć. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem zaskoczony, że na Hiszpanię jest teraz taki duży kurs i mógł nawet być skłonny zaryzykować na Hiszpanię. Grali wczoraj z Francją.
W składzie Pilk, Tatin, Wesker, Torpe, Dragunów. Nie grał Mixwell, ich najlepszy gracz. No to jest ciekawe. Z Ukrainą to w ogóle ten mecz poddali. Z Węgrami przegrali 5-16. Tutaj grał właśnie Joel, Drifting, Mixwell, ci lepsi gracze. No właśnie dlatego przez te ich wyniki wszystko się tak pomieszało i dlatego mają taki, taki mały kurs. Na razie ten mecz sobie odpuszczam, bo nie jest znany skład Hiszpanii. European Misfits, Suma GG. No ciekawe spotkanie. Suma GG wczoraj zagrała pierwszy mecz, prawie ograła ESC. Tego meczu w ogóle wam nie polecałem, nie stawiałem. Tam po dogrywce 2-0 wygrali, duży procent był na ST, więc nie warto było tego meczu ruszać. A w sumie GG Draft Drifting, niezły gracz. Zobaczymy. Black Poison właśnie Cree, Deep Independent, Ducky Chan. Ducky Chan. No to jest ich piątka. Myślę, że wczoraj European Misfits przegrało z Lions. Postawiłem na Lions, bo się procenty zmieniły 37, jak widzieliście na fanpage'u. Wszedł ten bet, myślę, że dzisiaj mogą powalczyć Cree, Black Poison i mogą w BO1 spokojnie ugrać ten mecz, chociaż całkiem, całkiem, całkiem nieźle wczoraj sobie radzili Hiszpanie. Zobaczymy. 2,10 kurs, większy na nich, można ryzykować. Są ciekawsze mecze też BO1 w S Faceit, Ninjas in Pyjamas, EnVyUs, Fnatic, Titan. No jest to BO1, wiadomo jak to z tymi BO1 bywa zawsze. Zobaczymy, bardzo ciekawe spotkania będą. NIP EnVyUs na pierwszy rzut, mapa znana, Train. Get Right Alu, Exist Forest Freiberg. NIP trochę zdobył tej pewności siebie. Z Hitonem byli na SLSA w Dubaju. Ciekawe spotkania, właśnie wygrali z EnVyUs Dusta i Inferno 2-0. Zobaczymy, będzie bardzo ciekawy mecz. EnVyUs właśnie zawiodło na tym SLSA. Kenny S, Happy nie pokazali tego, co potrafią. No zobaczymy. Zobaczymy, bardzo ciekawe spotkanie. Jeśli chodzi o Fanobet, tutaj jest kurs 1,98, 1,74 i bym był skłonny ryzykować na Ninjas in Pyjamas. No jeszcze trzeba było przeanalizować, jak tam z ich mapami Train jest. Statystyki wejść. Tutaj w ostatnich meczach grali Dust 2 Inferno Cache. NIP Virtus Pro SLSA Kolonia 2015. To już dawny mecz na Trainie był. No jeśli chodzi o EnVyUs, EnVyUs Virtus Pro Train Counter Pit League, no to to niedawny był mecz. 20-22 EnVyUs wygrało z Virtusami, wiadomo, Virtusi mają mocnego Traina. No ciekawe będzie, wtedy KennyS dobrze zagra, z tego co tu widzę, dużo fragów nabił. Rating 1.25. Będzie ciekawe spotkanie, powiem wam.
Envious Mousesport na IM Gamescom przegrana. Powiem wam, bardzo ciekawe spotkanie. Wszystko zależy, jak będą się dzisiaj spisywać gracze NIP-u, czy będą pewni siebie. Zobaczymy. Mogą to ugrać. To jest mapa pod snajperów. Ostatnio też zaczął Forest grać snajperką. Myślę, Alu, Forest, jeśli będą w formie, zależy od nich, jak będą strzelać, czy GeT_RiGhT będzie dobrze zespół prowadził z Existem. Myślę, że jest to do zrobienia. Zobaczymy. Jestem fanem Happy'ego i jego prowadzenia i nie wiem, czy na csgolounge będę stawiał ten mecz w ogóle i czy będę na Envious stawiał. Na Fanobecie można tutaj <clears throat> dać na Ninjas in Pyjamas. Titan, Fnatic Titan, to akurat jest Faceit. Godzina 19, mapa nieznana. Oczywiście Shox w formie jest. On zawsze może wykierować gierkę, ale ostatnie wyniki Fnatic i Titan są odmienne. Myślę, że Fnatic to spotkanie dzisiaj ugra, tym bardziej, że odpadło w półfinale. Oni liczyli na finał SSA. Dobra gra Virtusów, S-Skins mieliśmy, polecałem Virtusów oczywiście, inni beterzy, większość na Fnatic. Myślę, że Fnatic to spotkanie ugra. Planetkey Dynamics Penta jest to BO2, czas pewnie będzie remis. Niemieckie starcia są zacięte, tak jak wczoraj Mouse Penta tam poszłem, ale też było 1-1. Zazwyczaj się to kończy 1-1. Zobaczymy Planetkey Dynamics. Planetkey Penta BO2. Slamdunk, Syrson, Tixo, Robson, John. Nie wiadomo, z kim będą grali Penta. Bo wczoraj grali ze Speedym i Taxinem, a dzisiaj pojawiła się informacja, że Penta Relay Stavros i Crispy, czyli Crispy i Stavros nie są już graczami Penty. Został Crystal, Strux, Tapsin. Z kim zagrają, to jest właśnie niepewne i mnie dziwi, dlatego taki mały kurs na Pentę. Myślę, że przez to, że wczoraj ugrali jedną mapę Mousesport. Zobaczymy, a Planetki wcale potrafią grać, ogrywali tych Niemców, choćby ograli UX 2-0. Myślę, że to nie będzie takie łatwe spotkanie dla nich. Robson, Johnny potrafią strzelać, Tixo, Syrson, Slamdunk to jest niezły zespół i dużo wskazuje na to, że to może być remis, jeśli będzie grał Speedy. Speedy dobry gracz, wiadomo, z Mousesport zastąpił go Nico. Penta może to ugrać, ale zaskakuje mnie ten kurs. Penta straciła dwóch graczy, a jest na nich kurs 1,27. No ale cóż, zaryzykujemy. To jest tylko Fanobet. Denmark, Łotwa. No Dania 1,15, nie wiem, czy się opłaca tutaj stawiać na to spotkanie, ale do tego łączonego beta wam tutaj kuponu Danię załączę. Holandia, Serbia. Zobaczę, jaki skład ma Holandia, czy jest znany. Holandia, Serbia. No nie jest znany skład Holandii. Zobaczymy, czy tam będą grali Mike, pewnie Crucial. No zobaczymy, zobaczymy, więc na razie ominę to spotkanie. ESC Lions, ESC 1.34, no ciekawe. Czy ESC da radę Lionom? Jest to BO3. Zobaczymy, jaki skład, czy dzisiaj będzie też Mini grał z Sunem. No zobaczymy, zobaczymy. Przy tym kursie ja bym nie był tak pewny tego ESC.
Lions to jest niezła drużyna, Cypcha mają, Szwedzi zawsze potrafią strzelać. Zobaczymy. Myślę, że ominę ten mecz nawet na Fanobecie, bo może kupon się powiedzie z tych betów, a nie opłaca mi się. SK Gaming Navi. Myślę, że tutaj wygra Navi, choć to jest BO1. BO1. Navi wiadomo, jest lepsze na lanach niż w domu. Jest dzisiaj dużo meczy, pamiętajcie, żeby wszystkich nie obstawić, bo tak jak mówię, to jest głupota, wszystko obstawianie, wybrać kilka pewniejszych meczy. Mapa Cache. Mapa Cache dobra i dla SK Gaming, powiem wam, ale dla Navi to jest bardzo słaba mapa. Zobaczymy, jakie będą procenty na csgolounge, bo będzie można nawet ryzykować na SK Gaming, powiem wam. Navi nie lubi tej mapy, zawsze odrzuca Cache'a. Ostatnio grali na Overpassie, oczywiście Navi wygrało. No zobaczymy. Także na Fanobecie omijam ten bet przy takim kursie 1,20 na Navi na mapie Cache. Zobaczymy jeszcze. EnVyUs, TSM to też ominę. Portugalia, Polska. No to dziwi mnie kurs na Polskę, taki mały, wczoraj z Kazachstanem przegrali, nie wiem, dlaczego taki mały kurs jest. No Portugalia też nie zachwyciła, no ale tam jeden mecz wygrała, no zobaczymy. Ciekawe, jaki skład dzisiaj nasi wystawią. Myślę, że dzisiaj Polacy wystawią najmocniejszy skład, jaki mają i wygrają to spotkanie, ale zobaczymy jeszcze, jakie tutaj składy będą. Na razie omijam. Dobry Gaming, Gdańsk Lions, TSS, BO3. Myślę, że Dobry Gaming spokojnie to spotkanie wygra. Chociaż Gdańsk Lions jest niezły, nie skazujmy ich od razu na porażkę. XPC Fenomenom. XPC wczoraj ograło właśnie London Conspiracy, dlatego nie stawiam tego meczu, chociaż BO3 dołączę w PH. PH powinno to spotkanie wygrać. Holandia, Hiszpania omijam, Mousesport Navi też BO1 na razie ominę, później podam wam z csgolounge te bety, jakie procenty będą. Hellraisers Gamers tu też, Gamers co mamy, to ominę na razie. UX Gaming, Rumunia, Polska, BO1, no postawimy na Polskę. Mousesport Fnatic, Hellraiser CSM, Hellraiser CSM, Faceit BO1, no ciekawe. Co ciekawe, Simple powraca na salony, będzie grał. Zobaczymy, jak to im wyjdzie. Hellraiser skład, Simple Dosia odszedł, zobaczymy. Czy Maucy Simple będą grać AWP, czy dwie awki, no zobaczymy. Bardzo jestem ciekaw tego spotkania. Myślę, że na Fanobecie pokazałem wam resztę betów, podam z csgolounge, pokazałem wam, jak się tworzy kupon. Tutaj stworzyłem kupon, kurs się pomnożył. Możecie kilka kuponów nawet tworzyć, kilka kuponów zrobić. Jeden na przykład za 1 dolar, jeden za kilka dolarów, jeden jakiś większy, mniej, na przykład 2-3 mecze pewniejszy i może coś wam się uda z tego wyjąć. No zobaczymy. Ja tutaj wezmę sobie, dam 5 dolarów, profit 82 może wejść. No, dużo meczy jest, nie wiadomo, czy się powiedzie, są kilka ryzykownych. Place bet i utworzyłem sobie taki kupon, możecie go sprawdzić w MyBets.
Także powodzenia, good luck, dzięki za oglądanie, zostawcie łapki w górę. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, jeśli tego nie robicie. Do zobaczenia.